No witam. No, powiem wam tak, że zaczynam odczuwać, że przyzwyczajam się do tej, do tego szpitala i, i to nie jest zbyt takie dobre. Bo tak, wszystko ci pomogą, zrobią. Na zajęcia musisz iść. Później jak nie musisz, to też zadowolony jesteś. Także wchodzę w taką... No dobrze mi jest. Fajne jedzenie. Jadasz. No i co? No i trzeba się, trzeba się zapytać, dokąd jeszcze tutaj mam być. I pomalutku się ogarniać i powracać do was. Tylko wiecie, naprawdę te, te ćwiczenia rehabilitacyjne widzę, że samemu jest, kurczę, jest sala, na przykład teraz od rana czynna, to ja, to ja nie pójdę ćwiczyć, no. To mi się nie chce. Ja mam o dziesiątej trzydzieści z fizjoterapeutą. No i kolanko kochane. A i to jest to. To zdrowe, daj Boże. No i co? To są te decyzje trudne, bo jest fajnie, ale trzeba zacząć w domu ćwiczyć. No. Że pozdrawiam wszystkich i dziś jest yy, czwarty, piątek. Yy, czwartego lipca to dzień zwycięstwa chyba w Stanach. Może u mnie też będzie jakieś zwycięstwo, bo to już naprawdę wystarczy tego. Czy wy też tak macie nieraz, że do czegoś się przyzwyczajacie, jest fajnie, ale tu niestety trzeba wrócić do życia, bo szpital to nie jest życie. Tu, tu miałem się tylko nauczyć, jak rehabilitować, co robić, a teraz trzeba samemu zacząć to robić. Pozdrawiam. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Cześć.